Witam Was w poniedziałek wielkanocny. Dzisiaj opowieści ze stołu. <laughs> Dlaczego ze stołu? Dlatego, że chciałem dzisiaj podzielić się z Wami taborem, jaki przybył do mnie w ostatnim czasie, taborem firmy Minitrains. Tak jak to widzicie w tytule napisałem H zero E. Oczywiście nie jest to H zero E, bardzo dobrze o tym wiecie, że Minitrains produkuje modele w skali brytyjskiej, jeśli mogę tak się wyrazić, czyli modele, które są modelami wąskotorowymi, tak naprawdę o rozstawie około sześciuset milimetrów, czyli to, co na przykład Niemcy nazywają Feldbahn, czyli kolej polowa, industrialna, fabry-, gdzie, fabryki jakieś, prawda, kopalnie i tak dalej. Jest to de facto tabor w tak zwanej skali zero zero F, czyli kolej polna. Nie jest to nawet zero zero E, tylko jest to zero zero F, czyli de facto tabor jest w skali jeden do siedemdziesięciu sześciu. Niektórzy specjaliści twierdzą, że nawet trochę większy, czyli w skali jeden siedemdziesiąt dwa. Nie chcę tutaj w tej chwili się wypowiadać na temat tego, co jest prawdziwsze. Wydaje mi się, że jednak zero zero, czyli jeden do siedemdziesięciu sześciu byłoby tutaj w miarę prawdziwe. Dlaczego w ogóle zbieram te modele Minitrains? Zaczęło się od parowozów, które jeżdżą, jeździły na kolejach wąskotorowych w Polsce, tak zwanych Borsigów różnych, czy, czy, czy powiedzmy parowozów wyprodukowanych przez Borsiga. Póki co nie mam takiego na przykład parowozu, który byłby z dwoma zestawami kołowymi, mam z czterema. Taki z dwoma zestawami jeździ chociażby właśnie w Poznaniu, ale mam trzy parowozy właśnie Borsiga, które są cztero, cztery mają zestawy, tak, kołowe. I te Borsigi jeździły, zarówno się gdzieś tam pojawiały w Polsce, ale przede wszystkim były bardzo popularne tutaj na, na kolejkach wąskotorowych w Bułgarii, a wiecie, że również interesuję się koleją bułgarską.
Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić de facto dwie lokomotywy i kilka wagonów Minitrainsa. Tak jak widzicie, na dalszym planie stoi sobie litka. Po co ta litka tam stoi? Dowiecie się w dalszej części tego mojego dzisiejszego filmu. Może tak, zacznę od tego pierwszego zestawu, który tutaj widzicie na przodzie. Może spróbuję tak o, troszeczkę przybliżyć. Nie, może tak nie do końca, ale myślę, że w miarę widać, o co chodzi. Taka lokomotywa spalinowa, cztery wagony takie koszowe, bym powiedział. I tutaj mamy jeszcze takie wagony, trzy wagony techniczne, które już widzieliście w mojej prezentacji raczej, gdzieś tam pojawiły się. I to jest ten zestaw właśnie tutaj, to największe pudełko z mojej lewej strony, czyli zestaw o numerze pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt dwa, czyli wagon, czyli taka kolej przemysłowa. Udało mi się już, że tak powiem, ucyfrowić tą lokomotywę, stąd też śmiało mogę tą lokomotywą ruszyć. Jedzie bardzo delikatnie, bardzo spokojnie, można ją prześledzić. Tutaj mam takie koło zrobione, nie zatrzymuje się tutaj na torach. Jakie to są tory, to jeszcze do tego wrócę i powiem, ale bo nie są to tory wąskotorowe w żadnym wypadku, ani do zero zero F, ani do H zero, bo są to tory do N-ki. Tak widzicie, naprawdę bardzo może wolno jechać. Założyłem dekoder Zimo, taki bardzo mały. Zdobyłem, właściwie zdobyłem, kupiłem sobie po prostu, zamówiłem u pana Karola w Poznaniu w D C C dwadzieścia cztery. On nie miał czasu, chciałem go poprosić, żeby mi to zamontował, ale no, no się nie udało. Tak widzicie, bardzo sympatyczny skład, gdzieś tam w oddali sobie jedzie. A ja tymczasem, żeby was nie nudzić tym kadrem jedącej powoli kolejki, z powrotem przeniosę się do narracji tutaj związanej z kolejnym zestawem wagonów i, i um, lokomotywy. Może zacznę od lokomotywy. Zaraz skład nam tutaj podjedzie i go zatrzymam, ale najpierw chciałbym tutaj pokazać lokomotywę Borsiga. Lokomotywa Borsiga, która jest o numerze dziesięć dwadzieścia trzy. Lokomotywę zdobyłem od Łukasza, mojego kolegi z Nowego Dworu, który mi odsprzedał, i również tą, ten parowóz ucyfrowiłem.
Bardzo mnie się podoba ten parowóz, ponieważ taki sam, identyczny, stoi właśnie sobie na stacji, w głównym holu stacji Sofia, a więc można go tam sobie zobaczyć. Jest takim zielonym wagonikiem. Wagonik, gdzieś już znalazłem taki wagonik, także pewnie w przyszłości będę próbował robić jakieś porównanie do tego zestawu, który sobie właśnie stoi tam, tam w Sofii. Bardzo się cieszę, że udało się go ucyfrowić. Troszeczkę mam jeszcze problem z światłem, ponieważ włączając tutaj światło w tym parowozie, póki co mi świeci tylko światło z tyłu, bo to akurat ta lokomotywa jest wyposażona w światło. Coś tam jeszcze muszę przylutować poprawnie, aby świeciła mi również dioda z przodu, ale myślę, że to jest tylko kwestia pewnego dopracowania. Natomiast parowóz jest, jest fajny, jest delikatny, nie robi aż takiego wrażenia, że jest zbyt duży jak na skalę H zero E, czego nie można powiedzieć o tamtej spalinówce, która rzeczywiście no, widać, że jest bardzo duża. Kolejna rzecz, nim puszczę pociąg tutaj, żeby się przejechał z tym parowozem, to jest taka poza skrajniowa, czyli jakby wychodząca poza skrajnie kolei wąskotorowych, tak mi się przynajmniej wydaje, platforma z takim spychem, takim buldożerem. To jest również produkt Minitrains o numerze katalogowym pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć i jest to transporter wraz właśnie z buldożerem produkcji Wikinga. I to też jest taka ciekawostka, że tutaj w współpracy, tutaj nawet z boku jest właśnie pudełko, na którym jest też właśnie tam z tyłu widać znaczek Wikinga, więc taki buldożer tutaj na platformie. Kolejna rzecz to szary wagon, taki pasażersko, powiedzmy, bagażowy. Brakował mi do kolekcji, mam już taki zielony i sobie znalazłem jeszcze szary u pana właśnie też mojego ulubionego sprzedawcy, pana Adama z Poznania, jak również ten brązowy, też właśnie od pana Adama. I ostatnia rzecz, wagon kryty tutaj zielony. I to są kolejno, tutaj mogę pokazać pudełka. Pierwszy szary wagon z oknami pięćdziesiąt jeden czterdzieści sześć, kolejny pięćdziesiąt jeden czterdzieści osiem i pięćdziesiąt jeden czterdzieści siedem, czyli tak po kolei numerami Te wagony właśnie były tutaj kupowane. Dzięki panu właśnie Adamowi się udało. Ja już tutaj w tej chwili puszczę kolejny skład. Zmienię tylko zwrotnicę. Powiem tylko, że tory, których używam, to są tory do skali N i to są tory, to jest Kato, tak, czyli coś, nie wiem, czy to nie są japońskie tory, ale w każdym bądź razie zaraz, zaraz puszczę parowóz, żeby można było podziwiać, jak sobie on troszeczkę jeszcze ma gdzieś tam jakoś te zestawy to właśnie kołowe, właśnie to mi się potwierdziło, to co chciałem powiedzieć, że czasami gdzieś się przyblokowywuje przy niższych, e, przy wolniejszych powiedzmy ruchach, ale kiedy da się troszeczkę gazu, no to i nie ma problemu. Podejrzewam, że jednak jest e, dość kiepsko zrobiona e, pobór prądu tutaj na, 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 na tym. Ja sobie teraz pozwolę wjechać też tym taborem wcześniejszym na bocznicę, co by mi się ten tabor tutaj gdzieś nie zderzył. A lokomotywa zielona Borsiga niech sobie, niech sobie podróżuje. A ja zaraz, jak lokomotywa już tutaj dojedzie na miejsce, może przesadziłem trochę z tym. Naprawdę ta lokomotywa spalinowa świetnie sobie tutaj radzi. I już tutaj wróci zaraz nasza lokomotywa, która niestety się zatrzymała, ale zaraz, zaraz ją ruszę, tylko muszę, przepraszam za to szurnięcie tutaj akurat e, krzesłem. Niech ona sobie podjedzie. A ja Wam zaraz zaprezentuję, jakich torów tutaj właśnie użyłem do zrobienia tego kółka. Właśnie tutaj. Yy, tak. No jeszcze kawałeczek niech podjedzie. O, i ja Wam pokażę, jakich torów użyłem do zrobienia tej trasy prezentacyjnej dzisiaj. Yy, mianowicie yy, właśnie szukam, tak, dokładnie, japońskie, bo tutaj mamy pięknie napisane Made in Japan, czyli Kato, czyli zestaw torów tutaj w tym przypadku V sześć, wariacja V sześć, tutaj numer dwadzieścia osiemset sześćdziesiąt pięć. Taki okrąg tradycyjny Tutaj bardzo duży okrąg. Wszystkich torów nie wykorzystałem. I do tego, do tego sobie jeszcze wziąłem taki zestaw właśnie uzupełniający, tutaj w tym przypadku V jeden dwadzieścia osiemset sześćdziesiąt, tutaj powodujący, że mamy właśnie stację, że mamy też stację, tak jak teraz na przykład możemy dwa składy sobie postawić. Tak jak mówiłem, torów jest więcej, kółko jest całkiem pokaźne i myślę, że to była dobra inwestycja właśnie do takich prezentacji, zabaw. Nie każdy tabor nadaje się do puszczania na makiecie stacjonarnej, tym bardziej, że tam w tej chwili no, muszę trochę poczyścić te tory. Oczywiście to nie jest żadne usprawiedliwienie, ale przerabianie stacji zajmuje mi coraz więcej czasu, trochę mnie to drażni. Ale chciałem Wam jeszcze coś pokazać, więc koniec tego ględzenia, że tak powiem. Ściągnę tutaj lokomotywę Borsiga, postawię ją na pudełku, tak jak i wezmę sobie tutaj w rękę litkę, postawię litkę na torach. Postawię litkę na torach. Tutaj muszę troszeczkę wygiąć ten sprzęg, bo yy, ale to nie jest, to nie jest rzecz problematyczna, po prostu yy, miałem dylemat, czy sprzęg ma być yy, właśnie taki prawdziwy, śrubowy, czy też ma być ten sprzęg taki zwykły, oczkowy. No tutaj jest taka atrapa, tak jak to wspominałem w odcinku ostatnim. To jest taki bonus na koniec tego odcinka. Pokazuję Wam, że litka nie ma problemów z poborem prądu. Litka jest dwieście dziesięć, a więc pod adresem dziesiątym. No i sobie zaświecimy światła. Akurat jest w tamtą stronę. I teraz dźwięk. Zobaczcie, jak ona wolno jedzie. Bez żadnego problemu, bez żadnego zatrzymywania. Jak te wiązary pięknie pracują. Żadnego problemu nie ma. Zatrzymała się nie dlatego, że nie ma poboru prądu, tylko że jest jej w tym tempie ciężko, mimo gumek przyczepnościowych. Ale przyspieszymy lekko i już litka nie ma problemu. Oj. O, przepraszam. Jest pewien... Tutaj nam się wykoleił zestaw kołowy. I to nam tutaj blokowało jazdę. Teraz nie powinno być żadnego problemu. Litka jedzie bez żadnego problemu.
Piękny gwizdek. Także Litka, Litka też pięknie jeździ. Nie ma tutaj żadnego problemu. To taki e, wielkanocny odcinek bonus po odcinkach wąskotorowych, które były w sobotę i niedzielę. Dzisiaj odcinek, w którym zobaczyliście mój nowy tabor wąskotorowy z tej nietypowej skali Mini Train. I zaraz Litka tutaj podjedzie i pożegnam się z Wami w tym odcinku, życząc Wam, aby ten czas trudny dla nas wszystkich, kiedy gdzieś tam za polską granicą jest wojna. Dzisiaj słyszymy o bombardowaniu różnych obiektów we Lwowie. Jest to przykre, ale dlatego też może tak bardziej zaktywizowałem mimo braku czasu. U nas dopiero Wielki Tydzień rozpoczyna się w Bułgarii, ale jakoś tak chcę ten smutek rozwiać też właśnie taką, takim pozytywnym właśnie myśleniem i pozytywnym tutaj zaaranżowaniem czasu poprzez bawienie się właśnie modelami. Także dziękuję Wam za Waszą uwagę. Żegnam się z Wami w tym odcinku i do zobaczenia. Cześć!